Cześć, witam Was, kochani moi, w kolejnej lekcji. Tutaj już przed nami układy równań. Czego nauczymy się tutaj w tej naszej lekcji? Słuchajcie, do zakresu podstawowego tutaj już Wam e, wszystko przekleiłam. Zobaczcie. Musimy opanować układy równań liniowych z dwiema niewiadomymi, podać interpretację geometryczną układów oznaczonych, nieoznaczonych i sprzecznych. Przypominam, jeżeli mamy interpretację geometryczną, to chodzi tutaj o pokazanie nam na przykład dwóch funkcji liniowych na jednym wspólnym wykresie, tak? I mamy informację, że te układy mają być oznaczone. Jeżeli mamy oznaczone, to mamy jedno rozwiązanie. Jeżeli mamy układ nieoznaczony, to mamy mm, nieskończenie wiele i sprzeczny, czyli brak jakiegokolwiek rozwiązania. Ok, tutaj mamy tutaj trzy możliwości i to będzie w lekcji numer jeden, a w lekcji numer dwa, bo właśnie ten dział podzielimy już sobie na dwie części, tak żeby Wam to troszeczkę rozróżnić, stosowanie układów równań do rozwiązywania zadań tekstowych. Więc ta druga część będzie tutaj z zadaniami tekstowymi. Dobra, nie przedłużajmy w takim razie. Myślę, że najlepiej nam będzie przejść do zadań. Oczywiście znowu kolejny dział bardzo specyficzny. Ja już na fioletowo, zobaczcie, nie wklejam tych zadań faktycznie, bo korzystam sobie z takich uporządkowanych tutaj zadań maturalnych od razu z książki, dlatego mówię Wam, kiedy zadanie jest maturalne. I od razu tutaj przechodzimy do zadania maturalnego, na podstawie którego wyjaśnimy sobie pokrótce, albo nawet nie pokrótce, tylko troszeczkę więcej, w jaki sposób rozwiązujemy układy równań. Więc jeżeli umiesz, to myślę, że spokojnie sobie tutaj kurs przesuniesz, a jeżeli nie, to dla tych, którzy nie umieją, po, po prostu zrobimy to po raz pierwszy lub po prostu razem ze mną to powtórz. I teraz uwaga. Rozwiązaniem układu równań jest liczba. W jaki sposób rozwiązujemy układ? Jak to rozumieć? Słuchajcie, jeżeli mamy układ równań, no to musi pierwsze równanie mieć takie samo rozwiązanie jak to drugie. I metod są dwie na to. Czyli pierwszą metodę, jaką sobie tutaj zapiszemy, to jest metoda podstawiania, czyli Wy później będziecie wybierać, którą metodę wolicie. Ja tutaj na razie zapisuję te dwie. Podstawiania przeciwstawnych współczynników. Przeciwstawnych współczynników. Współczynników. Dobra, i teraz słuchajcie. Metoda podstawiania polega na tym, że z pierwszego równania wyznaczamy sobie jedną niewiadomą, czyli w tym momencie przerzucam x trzy y na prawą stronę i w miejsce drugiej linijki w naszego x będziemy podstawiać to, co sobie wyznaczyliśmy. Ja na razie to zapisuję w ten sposób. Czyli tak, skoro x to jest pięć minus trzy y, to ja mogę w miejsce tego x właśnie wstawić te nasze pięć minus trzy y i dzięki temu pozbyć się jednej niewiadomej, czyli w równaniu mam jedną niewiadomą, a pamiętajcie, tyle niewiadomych, ile równań, czyli jeżeli zadanie jest się w stanie obliczyć, to jeżeli mamy jedną niewiadomą, y, i jedno równanie, to spoko. Jak mamy dwie niewiadome i jedno równanie, to nie obliczymy. Dobra, no to przemnażamy tutaj wszystko. I co nam z tego wyjdzie? Mamy dziesięć minus siedem y równa się trzy, czyli minus siedem y równa się minus siedem, zatem y jest równy jeden. Y jest równy jeden jest tylko w odpowiedzi A, więc już bym mogła podjąć tą decyzję. Natomiast pamiętajcie, mamy tutaj jedną policzoną niewiadomą. Wracam sobie teraz do linijki, w której ja wyznaczyłam, ile wynosi x, to jest ta linijka. I w miejsce y po prostu wstawiam sobie jedyneczkę, czyli mam pięć minus trzy, czyli dwa. I faktycznie dwójka tutaj była do pary. No dobra, tak wygląda metoda podstawiania, czyli robicie, kombinujecie to tak, żeby po prostu wyznaczyć jedną niewiadomą z dowolnego równania, pierwszego bądź drugiego. Tutaj jakby nie ma narzuconej jednej rzeczy, więc e, też możecie wybrać. Ja akurat wybrałam tak, żeby było jak najprościej, pamiętajcie. No i druga, przeciwstawnych współczynników. Dobra, ta przeciwstawnych współczynników trochę więcej jest do opowiadania, ale przepiszmy sobie tutaj układ równań i już Wam to wszystko tłumaczę. Dobra, zobaczmy. Mamy taki układ równań i teraz uwaga. Mamy doprowadzić, mamy przeciwstawne współczynniki mieć. Jak to zrobić? Czyli to oznacza, że przy tej samej niewiadomej, na przykład przy x-ach, musi stać ta sama liczba, ale o przeciwnym znaku. Czyli jeżeli drugie równanie ma dwójkę z przodu, to ja chcę tutaj mieć minus dwójkę, więc muszę tak naprawdę wszystko przemnożyć na minus dwa. Także przemnażamy wszystko na minus dwa. No i liczymy. I taka metoda, co ja robię? Podkreślam i dodaję. Taka metoda pozwoli nam skrócić x i zapisać, że w takim razie minus siedem y jest równe minus siedem. Zatem z tego wyniknie, że y jest równe jeden, jak sobie podzielimy obustronnie, czyli dokładnie uzyskałam odpowiedź, bo oczywiście tak miało wyjść, bo metoda jest obojętna, tutaj wynik musi być ten sam. Nie rozwiązujcie tego na dwie różne metody, ale po prostu warto poznać je dwie, bo każdy woli sobie tutaj inną lub czasem jest równanie, gdzie bardziej szybciej zrobić przeciwstawnych współczynników metodą, tą drugą, a czasem metodą podstawiania jest szybciej. Także fajnie jest je oczywiście znać dwie. No dobrze, no i teraz znowu wracam sobie teraz naprawdę obojętne, bo czasem mnie pytacie, ale do której ja linijki muszę wrócić? Każdej wyjdzie Wam to samo, z każdej wyjdzie Wam to samo. Więc wstawiamy sobie pod y jedynkę, no i z tego wynika, że x jest równy dwa. I mamy, mamy parę liczb x i jeden, która spełnia moje równanie, więc odpowiedź taka sama na szczęście nam wyszła, tak właśnie miało być. Skoro robimy te układy